Witajcie, kochani. W dniu 20 grudnia 2020 roku na 21 grudnia narodziło się ponownie światło Chrystusa na naszej planecie. Tak jak 2000 lat temu. W fizycznym świecie zamanifestowało się, aby zmienić naszą świadomość i otworzyć nasze serca. Zamanifestowało się przez potężny rozbłysk. Planety ustawiły się w jednej linii. To wiemy zresztą z wielu przekazów w internecie. Pod moim tym teraz przekazem zamieściłam filmik pokazujący to zjawisko. Niezwykłe, niezwykłe ujęcie oraz również niezwykłe ujęcie, takie uchwycenie, zaćmienie słońca 14 grudnia. Zachęcam, warto zobaczyć. Kochani, przez ostatnie kosmiczne wydarzenia wznieśliśmy się energetycznie na znacznie wyższy poziom częstotliwości. Można to już zauważyć w naszej codzienności. W sercu odczuwamy miłość i radość, ale możemy odczuć od niektórych osób rodzaj ataku nawet. Pamiętajmy, że agresja to wołanie o miłość. Zachowajmy zatem pokój w sercu i niewzruszoność. Wiemy to już wszyscy, że nowa świadomość kształtuje się w chaosie. Z jednej strony, jak wspomniałam, możemy odczuwać pozytywne emocje, a z drugiej jakby zderzenie ze złością, zniecierpliwieniem, agresją, uporem bez sensu i tak dalej. Nie wchodź w to. Zachowaj dystans. Przypomnij sobie, że zewnętrzny świat to iluzja. Nie daj się w niego wciągnąć. Pod żadnym pozorem. Warto tutaj pamiętać słowa Jeszuy. Syn jako jeden zasnął i jako jedno budzi się. Tylko nie zapomnijmy, że każdy ma swoje tempo.
Obecna boska energia na Ziemi wręcz wymusza na nas pracę ze sobą. Poprzez sytuacje kreowane przez nasze myśli wyciągany jest z nas ból, aby sobie przebaczyć i aby przebaczyć światu. Ta potężna, świetlista energia pomaga nam zaleczyć wszystkie rany powstałe podczas naszej kosmiczno-ziemskiej wędrówki. Pomaga nam uwolnić, rozpuścić żal, ból, stare wzorce i programy, przekonania, wyobrażenia, które mocno jeszcze trzymamy. Tak, my je trzymamy, nie one nas. Nie myl swojej wiecznej istoty z tym, co wykreowałeś, wykreowałaś o sobie. Wszystko na twój, mój, nasz temat w tym świecie to iluzja, imitacja bez znaczenia. To sen, to wytwór naszego egotycznego ludzkiego umysłu. Rozpoznaj stworzony przez umysł swój wizerunek siebie samego, siebie samej. To czas, szczególnie teraz, poddawania wszystkiego Bogu, tej sile stwórczej, która jest w nas. Dlatego nie trzymaj się kurczowo swojej tożsamości, tylko złóż ją, jeśli taka twoja wola, na ołtarzu Boga. I powiedz, błogosławiąc, dziękuję Ci, Boże, że Twój byt działa poprzez mnie, a ja jestem emanacją Ciebie, tu i teraz. Kochani, mamy przed sobą jeszcze bardzo ważne dni Wigilii i świąt. I to, co przynoszą te dni, trwać będzie najintensywniej do końca grudnia tego roku. Ostatnio została mocno uaktywniona nasza siła sprawcza. Nasze myśli szybko jak nigdy materializują się, a więc warto wziąć za nie odpowiedzialność. W ten świąteczny czas nie ma sensu siedzieć przed telewizorem i pozwalać hipnotyzować się dalej. Nie ma sensu zasilać swoją energią i mocą wtłaczane nam niewolnicze programy na fundamentach strachu.
W te świąteczne dni od 20 grudnia przez 21 grudnia budzi się w nas energia żeńska. Budzi się, aby szczególnie przez kobietę została utorowana i zrodzona droga do domu. Droga miłości, mądrości, intuicji, ogromnej wewnętrznej mocy. Wiąże się to bardzo głęboko z kosmicznym drzewem świata i drzewem życia każdego z nas. Przypomnijcie sobie nasze medytacje z kosmicznym drzewem świata i własnym drzewem życia podczas warsztatów. Połączenie z przodkami linii żeńskiej, dającej intuicję, współodczuwanie, uwrażliwienie, subtelność, empatię, ale i moc, moc rodzenia miłości, a przez nią moc stwarzania. Szczególnie mówię teraz do kobiet, bo przez naszą żeńską energię ma się tu wiele ważnego jeszcze dokonać. Obudźcie się, przypomnijcie sobie, kim jesteś. Przypomnijcie sobie swoją wielką moc, pamiętając o subtelności, wrażliwości i odczuwaniu sercem. Linia męska przodków rozbudowana jest szczególnie u mężczyzn. Wspiera działaniem i decyzjami i ochrania. Te dwa aspekty w nas, jak i kobieta i mężczyzna, w nowym świecie są na równi. Na płaszczyźnie partnerskiej. Mówiłam o tym już w wielu moich przekazach. Na płaszczyźnie partnerskiej, w wolności wewnętrznej, w miłości, pokoju, wzajemnym przebaczeniu i wspieraniu się. Na wszystkich poziomach. Chodzi tu o równowagę i harmonię. Kochani, nie możemy dokonywać zmian, jeżeli będziemy mieć stare przekonania i sposób komunikacji. Musimy uświadomić sobie, co jest wartością dla nas i jak dzielimy się nią z innymi. Weszliśmy w erę wodnika, a wodnik to wyższy umysł. Przynosi ogromne zmiany. Odłączamy się od starych systemów, jak i programów. I to bardzo intensywnie.
Weszliśmy w nieodwołalne już zmiany i jeśli się im nie poddamy, wywróci się nasze życie do góry nogami. Ewolucja przyspiesza. Wytwarza się też chaos, abyśmy nie doszli do stagnacji. Zaufaj zatem Bogu. On wie. Daj się poprowadzić tej ogromnej mocy, sile Bożej, która jest w Tobie, w każdym z nas. Życzę Ci głębokich i pięknych świąt. Niech świąteczna krzątanina i zastawione stoły nie przysłonią Ci tego, co najważniejsze. Życzę Ci przebudzenia się, przebudzenia się w Tobie boskiej mocy, wolności od narzucania Ci niewolniczych programów. Życzę Ci radości z ponownych narodzin światła. Życzę Ci pokoju i miłości do siebie samego, do siebie samej, do naszych braci i sióstr na tej planecie, a także do Matki Ziemi i do całego boskiego stworzenia. Przytulam Was mocno całym sercem. Dziękuję Wam za piękne, wzruszające mnie komentarze, maile, SMS-y i telefony. Szczególnie zwracam się do Eli Krajewskiej. Tak, kochana Elu, pamiętam Cię i bardzo chętnie się spotkam. A na razie mocno przytulam. Wszystkim radosnych świąt. Podam Wam, kochani, jeszcze kilka kinów, dni, abyśmy wiedzieli, jakie energie boskie nas wspierają i w jaki sposób, jakie też wyzwania mamy. A więc dzisiaj Wigilia, Kan w tonie czwartym stworzenia. A więc bardzo potężna energia ruchu. Energia ruchu, która stworzyła w ogóle wszelki ruch. Ruch planet, gwiazdozbiorów, odpływy, przypływy, zamianę dnia w noc.
Towarzyszyć tej energii będzie czwarty ton stworzenia, czyli maksymalne poszerzanie naszej świadomości. A więc bądźmy świadomi, siedząc przy wigilijnym stole, abyśmy nie narzucali swoich myśli, swoich teorii osobom nam towarzyszącym przy stole. Każdy ma prawo odczuwać po swojemu, każdy ma swoje tempo. Będziemy tutaj uczyć się cierpliwości, wyrozumiałości, przede wszystkim drogi serca. A więc po prostu miłujmy, bądźmy wyrozumiali, życzliwi dla siebie. Kolejny dzień, 25 grudzień, to jest piątek, Keme w tonie piątym stworzenia. I tutaj bardzo potężna kosmiczna energia, transformacje kosmiczne będą w nas bardzo silne zachodzić. Będziemy transmutować bardzo wiele w sobie, a piąty ton będzie pokazywał nam wiodący duchowy kierunek. Kolejny dzień, 26 grudzień, sobota, towarzyszyć będzie nam energia Kiech w tonie szóstym stworzenia. Ta energia zawiera w sobie całość ducha i materię. A więc będziemy uczyć się ukorzeniać ducha w ciężkiej materii. Będziemy uczyć się łączyć to w całość. Szósty ton będzie pomagał nam uśmiercać to, co stare, abyśmy mogli zobaczyć nowy cel. Nowy cel nowego świata i nowej naszej pracy, drogi przez serce. Bądźmy świadomi, siedząc przy świątecznym stole, abyśmy nie narzucali na siłę niczego nikomu, ponieważ ta boska energia, Kiech, to jest wyrażanie naszej boskości, świętości w nas. Ale nie róbmy tego z siłą pędzącej lokomotywy, która rozjeżdża wszystkich i wszystko po drodze. Więc nie róbmy tego z tą siłą <laughs> właśnie pędzącej lokomotywy.
Następny dzień, powiem jeszcze króciutko, jest to niedziela, 27 grudzień, Kanil w tonie siódmym stworzenia. I tutaj będziemy bardzo silnie podłączeni do najwyższego źródła wszechrzeczy, które będzie zasiewać w nas swoje boskie ziarno. Ponieważ Kanil to jest nasienie Boże, ale również i my możemy zasiewać to Boże ziarno w sercach innych ludzi. Tylko nie róbmy tego z narzucaniem czegokolwiek. Czyńmy to przez serce. Siódmy ton będzie stawiał nam wielu pomocnych ludzi wokół nas. Będzie trochę emocji, ale będzie spływał na nas również duży mistycyzm, duża, pogłębiana będzie duchowość w nas. O może tak najprościej. Kolejny dzień to jest poniedziałek, 28 grudnia, Toch w tonie ósmym stworzenia. I tu będą poruszane bardzo potężne pola karmiczne w każdym z nas. Będzie poruszana karma malaryczna, chorobliwa, karma, którą stworzyliśmy, którą wykreowaliśmy poprzez różne relacje, <laughs> o matko, relacje z innymi ludźmi. Wykreowaliśmy poprzez z premedytacją, o właśnie tego słowa mi brakowało, z premedytacją. I to jest już najcięższa karma i ona będzie bardzo silnie poruszana w każdym z nas. Ósmy ton jeszcze jest, który również porusza pola karmiczne, ale po to to wszystko się dzieje, aby spłynęła na nas harmonia z centralnego słońca naszej galaktyki. Kolejny dzień to 29 grudnia, wtorek, i tutaj będzie nas wspierać boska energia Tsi w tonie dziewiątym stworzenia. Tsi, czyli pies, bardzo mocno będzie poruszany popęd seksualny w każdym z nas, ale jednocześnie dziewiąty ton będzie naprowadzał na właściwe tory duchowe, czyli będzie przypominał nam, abyśmy łączyli naszą seksualność, która jest darem od Boga, z naszym sercem.
Również będziemy dotykać tutaj znanego i nieznanego. Będziemy strażnikami praw boskich i ziemskich. W ten dzień może nam wydawać się, że jesteśmy uwięzieni w dramacie życia, że może jesteśmy niekochani przez partnera, partnerkę czy przez bliskich. Pamiętajmy, że to jest iluzja uwięzienia w dramacie życia. Nie ma żadnych dramatów. Sami stworzyliśmy sobie te doświadczenia. A więc uwalniajmy, rozpuszczajmy niezwykle świadomie te emocje, które się w nas pokażą, ujawnią. Kolejny dzień to 30 grudnia, środa. Boska energia Bac w tonie 10 stworzenia. Doprowadzi ta energia nas do pewnego celu w nas, do zakończenia czegoś, po to, abyśmy mogli rozpocząć nowe. To jest doskonała energia pomagająca nam rozpocząć coś nowego. Bardzo silnie może tutaj wybić nam ego, ponieważ Bac porusza egocentryczność, porusza taką chęć zwracania na siebie uwagi, bycia w centrum uwagi. Dlatego bądźmy uważni, żeby nie dać się ponieść naszemu egotycznemu umysłowi. Pamiętajmy, że Bac to jest bardzo potężna boska energia, to jest starszy brat ludzkości, tkacz czasoprzestrzeni. I my, nie oddając pałeczki naszemu umysłowi, egotycznemu umysłowi, możemy zacząć tkać nową czasoprzestrzeń, nowy świat poprzez bycie w sercu, poprzez miłowanie, poprzez bycie w świetle, poprzez emanację światła, czyli Boga w nas. Wybór należy do każdego z nas. 31 grudzień, bo tak czuję, żeby już tutaj dokończyć ten gregoriański rok. 31 grudzień, E w tonie 11 stworzenia. Będzie pokazana święta ścieżka życia każdego z nas, ale również i naszej planety, Matki Ziemi. Będzie tutaj bardzo silne oczyszczanie przez wszystkie poziomy, jak generalne wiosenne porządki. Może być sporo emocji, Pamiętajmy, że jest to bardzo tajemnicza boska energia, przywołująca w nas do życia kosmicznego człowieka. Będzie bardzo silnie uaktywniana nasza wewnętrzna moc. Moc gwiazd w nas. Moc nieba w nas. Miejmy tego świadomość i weźmy naprawdę za to odpowiedzialność. Co będziemy czynić i jaką drogą będziemy kroczyć, szczególnie w ten dzień. Jest to zakończenie, podsumowanie również gregoriańskiego roku i pierwszy dzień podsumowania całej treceny Ik, która rozpoczęła się 21 grudnia. Ik, który jest to najbardziej duchowa energia, oddech Boga, który animuje nas i wszystko do życia. I tutaj 31 grudnia właśnie poprzez tę energię będziemy podsumowywani, czego dokonaliśmy. I wejdziemy 1 stycznia w boską energię Ach w tonie 12 stworzenia. Ach jest to świadomość Chrystusowa. 12 ton przynosi nam zgłębianie wyższej Chrystusowej prawdy. Będzie to bardzo potężne, potężne budzenie drzemiącego olbrzyma w nas, czyli boskiego potencjału w nas, ponieważ 12 ton nałoży się na 12 Winal, w którym obecnie jesteśmy, i 12 niebo, w którym również jesteśmy. A 12 niebo cały czas przynosi nam taką energię panującą przed świtem, która wzrasta, uaktywnia się coraz bardziej, a przez to uaktywnia się ona w nas. Bardzo potężną boską energią rozpoczniemy gregoriański nowy rok. Pamiętajmy, że dobrze rozpoczniemy ten rok, jeżeli wyjdziemy z iluzji uwięzienia w dramacie życia.
Nie ma żadnych dramatów. To jest kolejna energia, która będzie budziła w nas, pokazywała uwięzienie nas w różnych dramatach życia, które są iluzją wytworzoną przez nas. A więc otwórzmy się na uwolnienie, rozpuszczenie i puszczenie tego wszystkiego, co będzie nam pokazywane i co nam już nie służy. Bardzo piękna energia świadomości serca. Piękna. Życzę nam, abyśmy właśnie tą drogą zaczęli podążać w ten nowy gregoriański rok, aby ta świadomość serca towarzyszyła nam w nas zawsze i wszędzie, abyśmy od tego momentu już zawsze szli drogą serca. Z całego serca nam wszystkim tego życzę.